World League of Players and Audiogenix.
Formuła dwa, Formuła dwa, sezon sześć, jedziemy, yeah! Formuła dwa, Formuła dwa, sezon sześć, czas na Formułę dwa.
Witajcie, drodzy miłośnicy Formuły dwa. Jesteście gotowi na wyścigowe emocje? Dziewiąta runda sezonu szóstego. Split F dwa w F jeden dwadzieścia trzy przyniosła nam kolejne niesamowite widowisko. Tym razem na torze w Austin w U S A triumfował Goldzik z zespołu DAMS, zgarniając aż trzydzieści siedem punktów i pokazując prawdziwą klasę. Tuż za nim uplasował się nie kto inny jak nasz wielokrotny mistrz sezonu czwartego, sezonu piątego oraz sezonu szóstego, czyli oczywiście El Michael z zespołu Carlin, zdobył w ten weekend dwadzieścia osiem punktów, dodając do swojego dorobku kolejne solidne oczka. Z kolei trzecie miejsce należało do Michał dziewięć cztery, który wywalczył dwadzieścia punktów dla zespołu Hightech i również zaprezentował wspaniałą formę. Ale to jeszcze nie koniec emocji. Już dzisiaj o godzinie dwudziestej trzydzieści czeka nas wielki finał sezonu szóstego. Dziesiąta runda to moment, na który wszyscy czekaliśmy od samego początku. Jaki tor zostanie wylosowany? Kto zajmie najwyższe miejsca? Czas pożegnać F jeden dwadzieścia trzy. Oglądajcie transmisję live i bądźcie świadkami ostatecznych rozstrzygnięć w World League of Players. Nie przegapcie tej dawki adrenaliny i rywalizacji na najwyższym poziomie.